Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na kolejny film. Przegląd prasy dzisiaj na moim kanale. Od ostatniego filmu, w którym pokazywałem moją kolekcję PSX Extreme, doszło troszkę nowych numerów, a właściwie archiwalnych numerów, nowych w mojej kolekcji. Udało mi się je pozyskać, kupić, między innymi na portalach z ogłoszeniami. No jest trochę tych właśnie numerów. Najstarszy jaki mam to jest 155, najnowszy 298, czyli z czerwca z zeszłego roku 2022, więc coraz bliżej już uzbierania kompletu. Jak wiecie, jak już zauważyliście być może na moich poprzednich filmach, staram się wykorzystywać te czasopisma, nie tylko PSX Extreme, ale również inne. Będę teraz przy pokazywaniu każdej z gier. Na początku filmu, oprócz tego, że ja ją omawiam i wprowadzam tutaj taki tutaj wprowadzenie właśnie takie robię na filmie, o czym jest ta gra, czym się charakteryzuje, z którego roku, kto ją tam wydał i tak dalej, i tak dalej, to też będę pokazywał recenzję lub jakąś zapowiedź z tego typu czasopism. Właśnie na jednych z ostatnich filmach, na przykład Ghostbusters, to pokazywałem właśnie w jednym z ostatnich numerów PSX Extreme właśnie recenzję. Na odcinku z Paris Dakar Rally też pokazywałem archiwalny numer PSX Extreme bodajże z 2001 roku. Przy okazji gry Motorhead na PlayStation 1 pokazywałem archiwalny numer PlayStation Magazyn. No i będę również inne gazety tutaj wyciągał i pokazywał. I do tego potrzebne są mi PSX Extreme również. Jak to wygląda, jeśli chodzi o czasopisma konsolowe? Na przykład ja najczęściej właśnie pokazuję gry na Pegasusa, na PlayStation 1, PlayStation 2, również na PlayStation 3 zdarzają się i czasami na PlayStation 4 i PlayStation 5. Więc jeśli chodzi o gry na Pegasusa, to bardzo jest ciężko, jeśli chodzi o recenzje. Kiedyś pojawiały się w Top Secrecie, ale to ciężko nazwać recenzjami, bo to były takie krótkie, takie notki, nawet chyba bez oceny, tylko tak parę zdań, nie wiem, 2-3 zdania o jakiejś grze na Pegasusa. I nic w ogóle nie było. I teraz jest szansa, że wyjdzie pod koniec stycznia wychodzi specjalny numer Pegasus Extreme, czyli właśnie PSX Extreme. Nie wiem, czy tam będą oceny gier, ale będą jakieś artykuły o grach, więc no może tym będę się posiłkował i wam pokazywał, ale naprawdę jeśli chodzi o Pegasusowe gierki, to ciężko, ciężko z takimi recenzjami, dlatego fajnie było, gdyby powstało jakieś takie pisemko o Pegasusowych gierkach i właśnie, żeby były właśnie oceny i recenzje kompletne. Zobaczymy. Oprócz tego, że właśnie ma ukazać się, właściwie gdy wy już to oglądacie, to chyba już ukazał się Pegasus Extreme. Jeszcze chłopaki z jakiegoś portalu, teraz nie pamiętam nazwy, chyba to była Kontrabanda. Kontrabanda EU zdaje się. Wydali kiedyś coś takiego jak Pegagrus. Jeden numer wyszedł i zapowiadany był numer drugi. I gdy ostatnio ukazał się Pegasus Extreme, zapowiedź Pegasus Extreme, to powiedzieli, że ten Pegagrus numer drugi jest szansa, że się w końcu ukaże, więc fajnie było, gdyby coś takiego regularnie wychodziło. Dobra, ale odbiegam od tematu.
Drugą platformą w kolejności, którą najczęściej pokazuję, jest PlayStation 1. No to tutaj jest szereg różnych czasopism, które będę wykorzystywał. Począwszy od PlayStation Magazynu, PSX Fan, chociaż tam bardziej są opisy i zapowiedzi, ale też będzie przydatne. No i PSX Extreme, PlayStation Plus i PlayStation Plus, gry komputerowe i Secret Service. Jeśli chodzi o właśnie gry na PC, to właśnie będę posiłkował się grami komputerowymi. Gry na PlayStation wychodziły od 94 roku, a PlayStation Magazyn od 97 roku w Polsce się ukazywał, więc będę posiłkował się, jeśli będę pokazywał starsze gry niż 97 rok, właśnie czasopismem gry komputerowe. Tam właśnie gry na PlayStation 1 również się pojawiały, także w ten sposób będę to pokazywał. Na przykład mam w planach niedługo pokazać Tekkena 1 i Soul Blade. No to te recenzje mogę chyba znaleźć tylko chyba w grach komputerowych, bo w PlayStation Magazynie i w PSX Extreme jeszcze się nie ukazały. Z wyjątkiem numeru zerowego PSX Extreme, którym też myślę, że będzie warto tutaj się posiłkować, który wyszedł niedawno w 2022 roku, ale prezentował gry z 97 roku i dalej, czyli 6, 5, 4 rok. Więc myślę, że jeśli te dwie gry pokażę, no to te czasopismo i czasopisma wykorzystam. Dalej, PlayStation 2, no to już tylko PlayStation i PlayStation Plus i PSX Extreme. Jeszcze było Neo, ale Neo nie mam żadnych numerów, po prostu się tego czasopisma pozbyłem, nie lubię Neo, Neo Plus, Neo Plus. I dalej PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5, no to już jest tylko PSX Extreme i tylko Neo Plus. Tak jak mówiłem przed chwilą, Neo Plus nie mam, więc do tego mi są potrzebne PSX Extreme, żeby pokazywać właśnie gry z PS3, PS4, PS5. Xboxa na moim kanale nie ma, no ale to są te same lata, także no tyle jeśli chodzi o wstęp. Będę bardzo wdzięczny, jeśli chcielibyście mi pomóc. Być może ktoś z Was ma jakieś stare numery PSX Extreme, które u Was się walają i chcielibyście ich się pozbyć, to proszę o kontakt do mnie na maila albo na Messengera. Mój mail każdy zna, ale powtórzę po raz kolejny, jest to oskar344@wp.pl lub Messenger, można mnie znaleźć pod moim prywatnym messengerem Oskar Wądołowski lub po prostu pisać na Facebooku, na Messengerze Retroarchiwizacja. Także wiadomo, jak mnie znaleźć, ja jestem mobilny, zawsze wszystkie wiadomości odczytuję. Także będę bardzo wdzięczny, jeśli chcielibyście mi w ten sposób tutaj pomóc, żeby każdą taką gazetkę wykorzystywać do celów kanału. Także teraz zobaczmy, co udało mi się zdobyć, a jest parę ciekawych właśnie tutaj numerów, z czego jeden, z którego jestem bardzo zadowolony. Ok, wyciągam numery z mojego pudełka.
No dobra, już wszystkich nie muszę wyciągać, bo aż tak najstarszych numerów nie mam. Tutaj z tych, które mi się udało teraz zdobyć, najstarszym numerem jest 155. FIFA 11 wtedy wychodziło, Red Dead Redemption 1 i Driver San Francisco. O, to też jest jeden z tych tytułów na PlayStation 3, które chciałbym pokazać, ponieważ pozostałe drivery na moim kanale pokazałem, więc dobra. 155, to szukamy, gdzie tu będzie 155. Tu jest 101, więc no trochę nawet za dużo ich wyjąłem, ale to się nic nie stało. 130 tutaj, no to lecimy dalej. 137, jeszcze dalej. Coraz bliżej jesteśmy. 143. No to już mam 159, no to już tutaj trzeba będzie powoli szukać. 148 właśnie mam, o. A potem jest 159, więc tutaj parę braków będzie, więc tak, 148. A jeśli mam 155, no to brakuje mi 149, 150, 151, 152, 153 i 154. Teraz idzie 155. Dalej brakuje 156, 157, 158, 159 już jest. A właśnie, tutaj mam 156 w tych ostatnio zdobytych, więc dobra, 156 wycofuję, to już to tego nie potrzebuję. 156 mam. Dalej, co ja tu mam? 158, tak? Czyli 157 brakuje mi. I dalej idzie 159. 160 mam. Ostatnio zdobyty właśnie. Teraz dalej. 162 mam, czyli brakuje mi 161. Tu jest już 179, więc daleko, więc na razie wracamy do tych, które już miałem wcześniej. 166 i aż do 179 szukamy, tak? No dobra, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 183. No to tutaj znowu brakuje, więc tak, ostatni był 173, więc brakuje 174, 175, 176, 177, 178. Wkładam 179. Brakuje 180, 181 i 182. 183 już mam. A właśnie, tutaj udało się, widzisz, zdobyć 180, czyli jednak wycofuję. Czyli tam było 179, tu jest 180. I dalej szukamy. 181. O właśnie, nad tym numerem możemy się na chwilę zatrzymać. Jestem z niego zadowolony, ponieważ no niełatwo było go zdobyć. Numer z okazji 15-lecia PSX Extreme i z bardzo ciekawą i fajną okładką. Tutaj redaktorzy, ich twarze są wstawione w różne postacie z gier. Na przykład widzę tutaj Snake'a z Metal Gear Solid, jest Tommy Vercetti z GTA Vice City, jest Paul z Tekkena. Kogo tu jeszcze rozpoznajemy? Tutaj jest postać z Final Fantasy chyba ósemki albo dziewiątki. No i pewnie jeszcze pozostałe tutaj, myślę, dałoby się wskazać, kto jest kto. No, na pewno jest ciekawa zawartość. Myślę, że do tego też jeszcze wrócimy, na pewno to będziemy pokazywali. Więc dobra, to było 181. Więc czy mam 182? Mam, udało się zdobyć 182 numer z Hitmanem na okładce. 182 teraz tak, 183 to właśnie mam ten Halo 4. Tutaj szukamy teraz 184. Mam 185, 188, więc brakuje 186 i 187. 188, druga wersja okładkowa. 191, więc brakuje 189 i 190. 192, więc brakuje 100, znaczy nie, tutaj na razie nic nie brakuje, tak? I teraz lecimy dalej. 194, więc brakuje 193. 195, 196, 197, 198 i brakuje mi 199, ponieważ mam 200.
Dalej mam numer, który to jest numer 203, więc brakuje 201, 202. 203 brakuje, mam 204, 205, 207 tutaj mam, a tutaj mam... Dobra, więc brakuje 206, tak? Tu leci dalej 207. Z tych, które zdobyłem, mam 208. Far Cry 4. Tak? 208, teraz lecimy dalej. 208, no to teraz tak. 211 mam, więc brakuje 209, 210. 212, 213 brakuje, ponieważ mam 214. Zdobyłem 215. Mam tutaj 216. 217. 218. Zdobyłem 219. I dalej. No tutaj dużo już będzie brakowało. 219 mam teraz 221, więc brakuje 220 i 220 brakuje, tak, 220, lecimy dalej. 221, jeszcze drugi wariant okładkowy, jakoś tak się trafiło, że mam dwa. 221, teraz dalej. 222, 223, 226, więc brakuje 224, 225. Teraz tak. No tutaj dużo będzie brakowało, bo teraz tak, 227 brakuje, 228, 229, 230, 231, 232, 233 i mam 234 już. 235 brakuje, mam 236. No tutaj będzie dużo brakowało. 237 brakuje, 238, 239, 240, 241, 242, 243, 244, 245, 246, 247, 248, 249, 250, 251, 252, 253, 254, 255, 256 i 257. A tutaj dalej mam 258.
I znowu będzie dużo brakowało, ponieważ najbliższy numer mam 280 aż, więc brakuje 259, 260, 261, 262, 263, 264, 265, 266, 267, 268, 269, 270, 271, 272, 273, 274, 275, 276, 277, 278, 279 i tutaj zdobyłem 280 i 281 brakuje, ponieważ mam 282. I dalej lecimy. Mam teraz zdobyty 283. Brakuje 284 i 285. Mam za to 286. Brakuje 287 i 288. Mam 289. I mam 290. Brakuje 291. Mam 292. I brakuje 293 i 294. Mam 295. Mam 296. I brakuje 297. Mam 298. I tu już zbliżamy się do tego, co było niedawno. 299, 300, 301, 302, 303 i ostatni nabyty przeze mnie jest 304, więc tak to wygląda. Więc powoli zbliżam się tutaj do celu, żeby uzbierać komplet. Już naprawdę niedużo zostało. I mam trochę tutaj dubli, jeśli ktoś byłby zainteresowany. To mam tak. 76, 180, 184, 197 i 208. Także jeśli ktoś potrzebuje, to mogę się wymienić, sprzedać, tam wysłać, żaden problem. I to będzie chyba na dzisiaj wszystko. Powoli mi się kończy miejsce w pudełku, więc muszę jakieś dokupić nowe pudełko. Ktoś powie, o Jezu, zbieractwo, zbierasz. Dlatego ja właśnie jestem osobą tego typu, że staram się takie rzeczy wykorzystywać, używać, a nie zbierać, żeby to leżało i zbierało kurz. Żeby było, żeby było po prostu, żeby leżało, żeby było po prostu, albo było, żeby leżało. To nie, nie, nie. Ja jestem Jak widzicie, mam wszystkie te rzeczy, te retro, te samochody retro i te gierki, gazetki, a wszystkie tutaj kasety wideo, wszystko po to, żeby z tego korzystać, więc taki jest plan. Cały mój kanał to jest to wszystko, co jest tutaj i to, co mam jeszcze w garażu, samochody. Więc dziękuję bardzo za uwagę i za każde wsparcie. Tak jak już mówiłem wcześniej, jeśli ktoś chciałby mnie tutaj wspomóc jakimiś numerami, no to będę bardzo wdzięczny. Na dzisiaj to wszystko. Proszę pozostawić łapkę do góry i napisać komentarz, udostępnić mój film na Facebooku, żeby inni tutaj dowiedzieli się, że ja takie filmy nagrywam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć! Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty 125P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych PRL-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, np. DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press ratujemy Polonezy.